Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Jeleniej Góry, drodzy mieszkańcy Kotliny Jeleniogórskiej, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Chciałbym Państwu życzyć, żeby te święta były spędzone w rodzinnej atmosferze zdrowia, szczęścia, a na ten 2025 rok, tak jak ksiądz powiedział, że za naszymi granicami w Ukrainie trwa wojna. Trwa wojna w Izraelu. Chcielibyśmy, żeby te wojny zakończyły się pokojem i żebyśmy my tutaj w Kotlinie Jeleniogórskiej nie doznawali już takich tragedii, jaką mieliśmy we wrześniu. Chciałbym życzyć, żeby ten 2025 rok był szczęśliwy dla Państwa, żeby był szczęśliwy dla nas wszystkich, żeby był szczęśliwy dla miasta Jelenia Góra.
Bardzo, bardzo dziękuję za życzenia. Panie prezydencie,